Dzień dobry Państwu, w sumie bardziej może powiem cześć, bo nie jestem o wiele od Was tak naprawdę starsza. Chciałabym dzisiaj Wam troszeczkę tak nakreślić w ogóle, czym się zajmujemy tutaj na Wydziale Inżynierii Materiałowej i Fizyki. Nie jest to wszystko, czym się zajmujemy, ale jest to taka mała część, która tak naprawdę bardzo szybko i prężnie się rozwija i myślę, że jest to na tyle interdyscyplinarne, czyli fajne połączenie wielu dziedzin nauki, co również może i Was zainteresować w Waszych również jakby przyszłościowych kierunkach studiów, czy też właśnie może i kierunków przyszłej pracy. Tematem mojej prezentacji jest inżynieria materiałowa w praktyce, czyli biomateriały dla nowoczesnej medycyny. Chciałabym Wam przede wszystkim pokrótce przedstawić, czym w ogóle jest biomateriał i czym w ogóle zajmuje się inżynieria materiałowa, bo tak jak wcześniej wspomniałam, jest to bardzo interdyscyplinarna nauka, to znaczy, że łączy ona wiele dziedzin nauki, typu chemia, biologia, tak naprawdę również i mechanikę, bo też musimy brać pod uwagę pewne zachowania mechaniczne, które również występują w naszym organizmie, oraz również czy też biologię, ponieważ tak naprawdę musimy pamiętać o wszystkich możliwościach, które znajdują się właśnie w naszym organizmie. Biomateriał tak naprawdę to jest każda substancja, która nie jest lekiem, ale która może jakby wspomagać jakby odnowę naszych narządów, czy też konkretnych tkanek, dzięki czemu jakby jest w stanie uzupełnić lub zastąpić narząd, czy też przejąć na stałe jakby jego funkcję, tak aby jak największy dać komfort pacjentowi, ale jednocześnie też naprawdę tak pozwolić nam dobrze funkcjonować w codziennym życiu. Ważne jest też to, żeby pamiętać, że nie jest to lek, ponieważ nie jest to farmakologiczny wyrób, a wyrób jednak inżynierski, co jest bardzo istotne, ponieważ tutaj przy zastosowaniach farmakologicznych musimy brać pod uwagę inne czynniki niż przy zastosowaniach właśnie inżynieryjnych. Tak naprawdę jakie cechy powinien mieć dobry biomateriał? Dobry biomateriał przede wszystkim musi być biozgodny, to znaczy nie wywołać żadnych reakcji alergicznych czy też stanów zapalnych w naszym organizmie, ponieważ nie ma sensu przeszczepiania czegoś, co będzie nam później oczywiście szkodziło. Przede wszystkim o to chodzi w tej głównej cesze, czyli biozgodności. Również bardzo istotne jest to, aby materiał był biodegradowalny. Dlaczego? Jest to dość istotne, ponieważ tak naprawdę, jak też wcześniej wspomniała pani profesor na poprzednim wykładzie, nie ma sensu przeszczepiania, robienia podwójnej na przykład operacji podczas na przykład zespolenia kości. Czasem po prostu stosuje się takie specjalne blachy, które są właśnie wzmocnione czymś naturalnym, właśnie polimerem, który zastępuje syntetyczne składniki naszych kości, co jakby powoduje to, że będzie on sam samoistnie mógł po prostu rozłożyć się w naszym organizmie bez wywołania stanu zapalnego czy jakichś negatywnych skutków. To jest bardzo istotne, bo dzięki temu nie musimy narażać naszego pacjenta na ponowną oczywiście rekonwalescencję po operacji i dzięki temu również Sprawia to, że kość tak naprawdę bez kolejnego jakby integracji jest w stanie szybciej się zregenerować i wrócić do normalnego stanu. Ale również bardzo istotnym aspektem jest bioaktywność. Przede wszystkim dlatego, że mimo tego, że nasze biomateriały mają jakby zastępować naszą funkcję kości, to też jest, czy też ogólnie innych narządów w naszym organizmie, istotne jest także, żeby oddziaływały z tkankami. To znaczy, żeby nasze tkanki zrozumiały, że to nie jest obcy produkt, tylko że jest to jakby, można powiedzieć, tak jakby taki kumpel, który po prostu wrócił na swoje miejsce, jest wszystko okej. Żeby po prostu nie odrzucały przeszczepów, czy tego innych w tym kontekście właśnie no, takich właśnie rzeczy. Okej, dzięki. Jeśli chodzi o klasyfikację biomateriałów, tak naprawdę dzielimy je przede wszystkim klasycznie bez względu na skład chemiczny, to znaczy metale i ich stopy, bioceramikę, materiały polimerowe oraz kompozyty. Tak naprawdę w praktyce najczęściej stosuje się przede wszystkim kompozyty. Dlaczego? Kompozyty są to materiały, które łączą w sobie dwie grupy materiałowe. Na przykład możemy łączyć bioceramikę z polimerami, możemy łączyć metale z polimerami. Jest to dość rzadkie, ale możliwe. Bioceramikę na przykład właśnie z metalami, szczególnie w kwestiach tkanek chrzęstnych czy kostnych. Tylko dlatego, aby wyjąć z każdej tej dziedziny materiałów najlepsze cechy tych właśnie rodzajów materiałów, dzięki czemu możemy stworzyć coś ciekawszego, co łatwiej jest nam przyswoić w naszym organizmie jako naturalne. Również jeśli chodzi o polimerowe tutaj materiały, w naszym laboratorium, w którym na co dzień pracuję, tak naprawdę najczęściej zajmujemy się polimerowymi materiałami, z tego względu, że tworzymy nośniki leków, czy też systemy transdermalne do spowolnionego uwalniania właśnie substancji aktywnych. Dlaczego stosujemy polimerowe? Ponieważ przez to, że mają swoją bardzo elastyczną strukturę, jesteśmy w stanie w bardzo łatwy sposób kontrolować po prostu zamykanie w środku substancji aktywnej oraz powolną jakby degradację tego materiału, aby mogła ona w powolny i kontrolowalny sposób uwalniać substancję aktywną bez dużego natężenia składnika, które mógłby wywołać również duży szok dla naszego organizmu. Takie systemy i tego typu rozwiązania przede wszystkim stosuje się w terapiach nowotworowych, przede wszystkim przy nowotworach skóry, ponieważ jak wszyscy wiemy, jest to dość ogólnie bardzo powszechny problem, ogólnie sam w sobie słowo nowotwór wiele osób wprawia w duży dyskomfort, ale przez to, że biomateriały, medycyna i ogólnie wszystkie interdyscyplinarne nauki starają się jak najwięcej znaleźć rozwiązań, by jak największy dać komfort pacjentowi, nawet podczas chorowania. Dzięki. Jeśli chodzi o same w sumie w ogóle początki biomateriałów, To tak naprawdę jeśli chodzi o historię, to już tak naprawdę w starożytności mieliśmy już jakieś pierwsze wzmianki na temat tego, jak w ogóle te biomateriały istniały. Tak naprawdę już Egipcjanie pierwsi, w ogóle jakieś archeologiczne odkrycia pokazały, że wykorzystywali po prostu nici, jakby ścięgna zwierząt jakby do zszywania jakby jakichś ran. To też jest ciekawe, ponieważ no, pokazuje, że już kiedyś wpadnięto na pomysł, że jeżeli u zwierzęcia jest podobna struktura niż u nas, to można ją po prostu troszkę podpożyczyć, no i spróbować wdrożyć to w nasz organizm. Również później według odkryć archeologicznych znajdowano właśnie dobrze zachowane właśnie implanty, stosowane na przykład z różnego rodzaju materiałów szlachetnych typu złoto, srebro czy miedź. Wiadomo, że były to na pewno pierwsze próby, które niekoniecznie, wiadomo, zawsze były udane, natomiast te wskazania archeologiczne pokazują, że mimo wszystko udało się to wdrożyć tak, że pacjent przeżył i widocznie zachował się w jak najlepszym stanie. Ogólnie jeśli chodzi o całą historię tych biomateriałów, no to wiadomo, że ona ma duży przebieg. Od samego początku opracowania idei w ogóle soczewek kontaktowych, po oczywiście powstanie samej w sobie nazwy dziedziny inżynieria materiałowa. Był to, jak widzicie, według tutaj skali dość długi przebieg czasowy, natomiast na dzień dzisiejszy jesteśmy już w tym miejscu, gdzie słowo biomateriał i inżynieria biomateriałów jakby jest czymś, co jest słynne na całym świecie i nie jest, jakby jest czymś, co jest bardzo prężnie działającą dziedziną nauki. No i tak zaczęlibyśmy też jeszcze również w ogóle, bo od samego początku idei powstania w ogóle nowego biomateriału do oczywiście powstania samego w sobie, tak jak wcześniej wspomniałam, dziedziny nauki, również też były pierwsze próby podejmowania faktycznego tworzenia nowych biomateriałów. Była tak zwana w tym momencie generacja pierwsza biomateriałów. Jak możecie się domyślać, były to pierwsze próby, niekoniecznie tak jak wcześniej też wspomniałam, które zawsze wychodziły. Natomiast były to przede wszystkim, to trzeba zapamiętać, były to biomateriały, które były pasywne, to znaczy nie miały one jeszcze integracji dokładnie z naszym organizmem. Jakby miały one ogólnie zastąpić samą w sobie mechaniczne zastosowanie właśnie konkretnej części, natomiast one nie miały jakby już tego jeszcze zastosowania, aby na przykład mogły się regenerować również z naszymi tkankami. Natomiast już druga generacja biomateriałów to jest to, co najbardziej już zrewolucjonizowało cały rynek tak naprawdę, ponieważ to już są pierwsze implanty kostne, pierwsze jakby oczywiście stawy biodrowe też, prawda, wiadomo, wiele, wiele naszych dziadków ma, prawda, przeszczepione biodro. Jakby same w sobie implanty stomatologiczne, te wszystkie pierwsze próby to jest ta druga generacja biomateriałów, która tak naprawdę najbardziej zrewolucjonizowała cały rynek medyczny. Ponieważ tak naprawdę to, że udało się już osiągnąć taki materiał, który będzie zgodny już mniej więcej z naszym organizmem i go organizm w pierwszej chwili nie odrzuci, było już naprawdę super sprawą. Tak również w tamtej generacji drugiej były również pierwsze na przykład stenty czy jakieś Pierwsze aorty, które były także przeszczepiane właśnie do naszych w sercach na przykład, gdzie brakowało na przykład jakiejś konkretnej zastawki, to można już było powoli odzwierzęce po prostu przeszczepiać. Natomiast trzecia generacja biomateriału, która w tym momencie najbardziej się rozwija i jest najbardziej pożądaną, to jest generacja, które są już materiały, które są inteligentne. Na zasadzie tworzenia właśnie inteligentnych opatrunków hydrożelowych, czy również tutaj wytwarzania różnego rodzaju biomateriałów technologią druku 3D oraz 4D. Dlaczego mówię 4D? Bo jest to może nie do końca tak na co dzień słyszalna technologia, natomiast technologia 4D już istnieje właśnie szczególnie w inżynierii materiałowej pod względem tego, że są to wydruki, które jednocześnie są w stanie reagować na zadane tak jakby im warunki typu zmiana pH, automatycznie wydruk jest w stanie się tak dostosować, aby być przystosowanym do danych parametrów pH. Również jest to takie samo zastosowanie w stosunku do temperatury, czy nawet niektóre właśnie wydruki są w stanie nawet pod wpływem na przykład dotyku. To znaczy, że dotkniemy ten wydruk, jest on w stanie się odkształcić tak jakby był, nie podobało mu się to, że go dotykamy, więc się po prostu wygina i potem wraca z powrotem na swoje miejsce. To są też tak zwane materiały inteligentne, które właśnie cały czas się rozwijają i mają bardzo ogromny potencjał. Również też w tym wszystkim są oczywiście, tak jak też wcześniej wspomniałam, opatrunki hydrożelowe, w których oczywiście zamykamy systemy powolnego dostarczania leków. Dlaczego jest to nazwane materiałem inteligentnym i jest już w trzeciej generacji? Przede wszystkim z tego powodu, że tak naprawdę, żeby zaprojektować nośnik, który będzie ogarniał, że musi przejść przez wszystkie warstwy skóry, które oczywiście jest ich parę, i jednocześnie nie zdegradował wcześniej, tylko w konkretnym miejscu, jest to dość istotne i też wymaga trochę większej precyzji podczas jakby dobierania składników oraz enzymów i wszystkich innych potrzebnych receptorów na tym nośniku, aby on wiedział, gdzie ma dokładnie trafić. Bo ten nośnik do tego stopnia jest zaprojektowany, że jeżeli on wie o tym, że powiedzmy komórka rakowa, stan zapalny znajduje się na którejś konkretnej przestrzeni komórkowej, jest w stanie tak dopiero w tym momencie się otworzyć, kiedy wyczuje dopiero tą jakby zmianę parametru, to znaczy jakąś zmianę pH, zmianę jakby otoczenia w ogóle tej komórki, on dopiero wtedy zaczyna aktywować, że tu musi się w tym momencie rozłożyć i zaczyna wtedy się powoli uwalniać, tak oczywiście, by też jednocześnie nie zatruć całego organizmu. To też jest bardzo istotne. I w naszych badaniach oczywiście też na co dzień staramy się jak najbardziej doprecyzować to wszystko i dobrać jak najlepsze parametry, tak by po prostu to uwalnianie było czymś, co da duży komfort pacjentowi. Oczywiście podczas takiego też projektowania bierzemy również pod uwagę to, że jest istotne w takiej terapii, żeby pacjent, który wiadomo, że ma zmiany skórne, też nie musiał bardzo często tego opatrunku zmieniać.
Ponieważ też kwestia takiego uwalniania leków jest istotna z tego powodu, ponieważ klasyczne tabletki, które też pewnie często jak jesteście chorzy zażywacie, działają na takiej zasadzie, że jest taki specyficzny wykres, który pokazuje, że wzięcie tabletki to jest takie sinusoidalne. Jest maksymalny wzrost stężenia leków w naszym organizmie i on znowu oczywiście opada. I znowu, i znowu, i znowu. To każdy to wzrost to jest oczywiście podanie nowej tabletki. Natomiast dla nas, dla właśnie technologów jest istotne to, aby to uwalnienie było kontrolowane. To znaczy przy przyłożeniu opatrunku, którym zaczynają się uwalniać oczywiście wszystkie substancje aktywne, ma być wzrost i jak najdłuższe utrzymanie po prostu tej samej substancji w tej samym stężeniu. Oczywiście dopiero później, po długim czasie oczywiście jakby spadek, ponieważ substancja się jakby, no mówiąc kolokwialnie, skończyła. I to jest bardzo istotne. Jeśli chodzi o współczesne biomateriały, to również oczywiście tutaj, tak jak też wcześniej wspomniałam, jest to technologia druku 3D, czy też technologia druku 4D. Na nowoczesnych wydrukach jesteśmy także w stanie już powodować hodowlę komórek. Hodowla komórek o tyle jest istotna, ponieważ musimy również pod kątem biomateriału musimy również zbadać pod tym kątem, tak jak wcześniej wspomniałam o tej bardzo ważnej cesze biomateriałów jest to, że muszą być bioaktywne, że na tych gotowych naszych biomateriałach muszą chcieć narosnąć komórki. Jeżeli komórki będą chciały na nich narosnąć, znaczy, że jest to materiał, który faktycznie przyjmie się w naszym organizmie. Brzmi to wszystko może bardzo zaawansowanie, natomiast dzięki temu, że możemy pracować na komórkach również odzwierzęcych, na osteoblastach czy jakichś innych tego typu rzeczach, możemy próbować sprawdzić, czy naprawdę nasze biomateriały, to co my robimy, faktycznie ma sens i naprawdę działa w rzeczywistości. Jeśli chodzi o takie ciekawostki naukowe, to przede wszystkim chciałabym zacząć od tego, że jakiś czas temu izraelscy naukowcy spróbowali i udało im się to wydrukować małe serce, faktycznie z tkanek, które przypominały troszeczkę, wiadomo, hydrożela, który był taki żelkowaty, natomiast było to już serce. Było to mysie serce, ponieważ rzeczywiście miało bardzo małe parametry. Natomiast jaki był główny problem? To, że gdy chciano zacząć drukować większe serca, typu na przykład świńskie, które jest bardzo podobne do naszego ludzkiego wielkością, okazało się, że zaczyna ono się zapadać, ponieważ jest za ciężkie. Pod względem oczywiście tego, że przez to, że jest większe, to musiało być bardziej sztywne. Wiadomo, prawda? Podczas wszystkie parametry druku trzeba było dobrać pod to, aby, także jak tutaj widać te wszystkie stelaże, musiały one utrzymywać się o wiele inaczej przy takim sercu. Jak zaczęto cały czas kombinować, to potem okazało się, że jest mniej elastyczne, więc na razie cały czas pracują nad dokończeniem jakby tego projektu i cały czas się to rozwija. Natomiast jest naprawdę duży potencjał, który jeżeli naprawdę uda się już faktycznie tak naprawdę zrewolucjonizować całą jakby kwestię przeszczepów, to problem z przeszczepami praktycznie będzie mógł zaniknąć, bo będzie opcja, że będziemy mogli sobie naprawdę wszystko sami wydrukować, pobierając drobną naszą tkankę, którą po prostu mamy, żeby była zgodność, tak naprawdę będziemy w stanie wytworzyć i wydrukować wszystko, co potrzebujemy. Również w takich kwestiach też tutaj jest kwestia odnośnie druku różnego rodzaju Jakichś na przykład narządów. Tu tak akurat chodzi głównie o ucho. Skąd taki w ogóle była taki pomysł, taka innowacja? Przede wszystkim z tego, że właśnie w londyńskim naukowiec londyński stworzył syntetyczne rusztowanie dla skomplikowanych części ciała, właśnie między innymi sztucznego nosa czy sztucznego ucha. Polega to na tym, że o tyle jest to skomplikowane, że ucho ma specyficzną oczywiście tutaj strukturę i budowę. Ważne jest także to, aby w momencie, kiedy takie ucho przeszczepimy, jakby wiadomo też, żeby ono się dostosowało i nie wyglądało bardzo oczywiście nieestetycznie. I oczywiście minimalną jakąś tam funkcję, żeby spełniało. Jakby tego typu wydruki jesteśmy w stanie przygotować, jak tutaj widzicie na tym obrazku A, są takie specyficzne stelaże, które można robić w nowoczesny sposób, na których nadrukowuje się lub wszczepia się na przykład do takiej specjalnej myszki. Wygląda to dość obrzydliwie może dla niektórych, ale naprawdę tak się dzieje. Są takie specyficzne rodzaje mysz, które mają bardzo dużą ilość zasobu skóry na sobie i dzięki temu wszczepienie takiego ucha do takiego szczurka, takiej myszy daje informację, że ono zaczyna być ukrwione, ponieważ zaczyna tak jakby działać z tą myszą. Dzięki temu ten przeszczepione ucho, które miało być sztuczne, a zaczyna być ukrwione, jesteśmy w stanie przeszczepić i może być ono przyjęte normalnie do naszego organizmu. Następny. Jeśli chodzi o skórę z nowymi genami, był kiedyś taki przypadek, że niestety, ale naukowiec, znaczy był taki chłopiec, który po prostu zachorował na bardzo ciężką chorobę genetyczną, przy której po prostu potrzebował całościowego przeszczepu skóry. Jeden naukowiec uznał, że podejmie się tego działania i spróbuje wymyślić tak, aby ulżyć temu chłopcowi. Co się okazało? Tak zmodyfikował genetycznie skórę i ją wytworzył sztucznie, że po jakimś czasie do tego stopnia ona była inteligentna, że jakby wytworzyły się na niej gruczoły łojowe oraz mieszki włosowe. I do dzisiaj jakby jego skóra spełnia jakby funkcję oczywiście klasyczną, którą ma swoja skóra, czyli funkcję ochrony całości organizmu, a jednocześnie pokazała, że naprawdę taki mały krok jest w stanie zrewolucjonizować całość po prostu tutaj systemu transplantacyjnego. No i tak jak wcześniej wspomniałam, ważnym problemem oczywiście są przeszczepy. Tak naprawdę, jak tutaj możecie zobaczyć, przeszczepów w Polsce w 2015 roku wykonano tylko 1556. To się może wydawać dużo mało, ale w praktyce osób, które potrzebują przeszczepu, jest naprawdę, myślę, że spokojnie dziesięciokrotnie więcej. To się tak wydaje, bo tu przeszczep to przeszczep nie może być wszystkich dotyczyć, ale tak naprawdę przeszczep palca, ucha, jakiejś tam małej, drobnej części, jakiś mały, nie wiem, wycięty woreczek żółciowy, jakieś tego typu rzeczy. Tak naprawdę da się z większością rzeczą żyć, ale jeżeli jest możliwość, dlaczego nie możemy też spróbować pomóc w takich sytuacjach? Jeżeli widzicie, to w 2022 roku już przeszczepów W sensie otrzymało ich łącznie 1508 biorców, natomiast potem w późniejszych latach widać, że tych przeszczepów było już o 300 więcej. Nie jest to dużo, ale nadal już pokazało, że jest jakikolwiek minimalny wzrost tego. Natomiast jeżeli naprawdę uda się faktycznie wdrożyć druki 4D i 3D właśnie na naszych tkankach oraz jakby z tą całą naszą wiedzą na temat biomateriałów, całej tej biozgodności, jesteśmy naprawdę w stanie rozwinąć to do tego stopnia, że naprawdę w przyszłości każdy z nas będzie mógł tak naprawdę, można powiedzieć, żyć spokojnie, że będzie opcja ewentualnego po prostu zrobienia przeszczepu. Tak naprawdę już pomijając fakt wszystkich inteligentnych materiałów, o których wcześniej wspomniałam, również nie na tyle jak wcześniej wspomniałam, że inżynieria materiałowa jest interdyscyplinarną nauką, również czasem łączy się ona z informatyką. Dlaczego? W Szwecji uznali, że świetną opcją będzie wszczepienie sobie chipa pod skórę, który będzie nam otwierał nasze domy, czy na przykład płacić. Po prostu można sobie takim chipem, który się ma w palcu. W tym momencie zaczyna się takie pytanko. Okej, no wszczepiam sobie chip, jest wszystko spoko, to tylko że on też musi tam jakoś funkcjonować, ten chip pod palcem i też nie może spowodować u mnie stanu zapalnego, który wywoła w całym organizmie. Co się okazało? Jest to możliwe ze stworzenia specyficznej płytka, która jakby jest zamknięta w tym chipie, jest stworzona przez informatyków, natomiast cała ta otoczka, ten taki mały implancik, tak jakby jest stworzony przez właśnie cały dział inżynierii materiałowej i oczywiście inżynierii biomateriałów, który jest w stanie po prostu jakby być zintegrowany z naszym palcem i żyć cały czas z nami, ale jednocześnie być świetną opcją jakby płatniczą oraz można powiedzieć zabezpieczającą nas przed kradzieżami. Także naprawdę jest to bardzo duży potencjał nauki, który po prostu możemy włożyć i możemy naprawdę łączyć to dowolnie, jak nam się tylko podoba. Czy z informatyką, czy z inżynierą tkankową. I to wszystko. Dzięki bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Jak słyszeliście, kobieta rewolucja. Co to są polimery?
Są to tak naprawdę plastiki, tylko że oczywiście w laboratorium możemy je, dzielimy oczywiście na syntetyczne i naturalne. Natomiast oczywiście z naszego codziennego życia najbardziej znamy je oczywiście z butelek, najpopularniejsze, natomiast tak naprawdę naturalne polimery to na przykład jest chitozan, który znajduje się w pancerzach na przykład jakichś skorupiaków, czy też na przykład alginiany, które występują naturalnie w wodzie, którymi dzisiaj będziecie mieć do czynienia na warsztatach na przykład. Więc ogólnie tego typu rzeczy, polimery to jest nieodłączna część naszej codzienności, ale tak naprawdę znajdują również bardzo duży potencjał naukowy.
Czy macie jakieś pytania do tej prezentacji, i która no właśnie, zrewolucjonizowała dzisiejszy dzień? Jest pytanie, super. To ja podam ci mikrofon, żeby się nagrało i żeby ludzie z całej Polski wiedzieli, o co pytasz. Podajcie koledze mikrofon.
Jaki jest narząd, który jest najcięższy do przeszczepienia?
Myślę, że nadal serce, ponieważ jest najbardziej ukrwione i jest tutaj najwięcej jakby połączeń, jakby serce odpowiedzialne również jest za całą pracę naszego ciała. Oczywiście poza sercem również mózg, prawda? Natomiast tutaj, jeśli chodzi o przeszczepy mózgu, to myślę, że będziemy się jeszcze troszeczkę poczekać, ponieważ każdy mózg jest inny, więc do tego stopnia jeszcze nie jesteśmy w stanie tak technologicznie być zaawansowani, ale może w przyszłości, może się uda.
Jak zapytasz na Collegium Medicum, to daj nam później znać, co uważają, czy tak jak my. Ale wracając na Politechnikę, Dominiko, chciałbym cię zapytać, bo dzisiaj też padało takie pytanie, kto jakie tam w profil klasy kończył, później na jakie studia trafił, więc jak to wyglądało u ciebie? To nie było tak dawno, więc pamiętasz.
Tak, ja byłam w liceum właśnie na profilu biologiczno-chemicznym z matematyką, natomiast później na studia trafiłam tak naprawdę na Politechnikę, powiem szczerze, z przypadku, ponieważ zobaczyłam nazwę inżynieria materiałowa, uznałam, a w sumie brzmi fajnie, czemu nie spróbować? Nie do końca wiedziałam, o co w tym chodzi. Zrobiłam trochę taką małą ruletkę. Natomiast nie żałuję, były to najfajniejsze lata mojego życia. Też podczas właśnie studiowania poznałam panią profesor, poznałam naprawdę dużo różnych technologii tutaj na Politechnice i uważam, że te studia dały mi naprawdę wiele. Już nie mówię o kwestii nauki, ale też fajnych znajomych, znajomości, ogólnie fajnego spędzenia czasu, nauczenia się takich pierwszych kroków w dorosłości, ale tak naprawdę te studia pokazały, że nauka nie musi być nudna po prostu. Można samemu coś tworzyć, można też angażować się w różne projekty, w działalność koła naukowego i rozwijać swoje pasje. Więc myślę, że tutaj jak najbardziej każdy coś na Politechnice znajdzie coś dla siebie. Już nie mówię tylko o biomateriałach, bo każdy może mieć inną zajawkę, ale żebyście znaleźli coś też kiedyś dla siebie, mam nadzieję, że na Politechnice, bo naprawdę warto.
Jesteś na doktoracie, będziesz doktorką w niedalekiej przyszłości, trzymamy kciuki.
Dalekiej. <laughs>
Niedalekiej z perspektywy, wiesz, lat to. Powiedz, czym się zajmujesz na doktoracie? Co badasz? Nad czym tam skrobiesz?
To tak, na swoim doktoracie, w swojej pracy doktorskiej, tak jak też wcześniej przy opisie było wspomniane, zajmuję się transfersomami. Są to nowoczesne nośniki leków, które są lipidowe, mają taką podwójną otoczkę, które lipidowe, czyli są tak jakby można powiedzieć takie tłuszczowe.
Co to znaczy lipidowe?
Na zasadzie, że są one w stanie przenikać przez malutkie nasze bariery skórne, tylko że one są w stanie się odkształcać. Jeżeli zobaczą przeszkodę, potrzebują przejść przez mniejszą przeszkodę, są w stanie się odkształcić tak, by dojść tam, gdzie są zaprogramowane.
Czy tak jak kot chodzący między płotem?
Tak, coś można tak powiedzieć, tylko że to bardziej ma ukierunkowane działanie, natomiast kot może troszkę się bardziej wić między tam różnymi rzeczami, więc oczywiście ma być to oczywiście powolne uwalnianie substancji aktywnej, tak samo w terapiach nowotworowych skóry. Mam nadzieję, że mi się uda. Pierwsze syntezy są obiecujące, więc miejmy nadzieję, że kolejne również i będą.
Czy jeżeli się uda, to wtedy co będzie?
<laughs> Z nowym.
Zrewolucjonizujesz naukę i tak będzie.
Tak jest, dzięki bardzo.
Dominika Wanat, wielkie brawa dla Dominiki. Dziękujemy ci ślicznie.